Cześć wszystkim. Dzisiaj na stole mamy zawias do Citroena C pięć, zawias drzwi. Będzie wymieniany ze względu na to, że ten stary, który jest obecnie zamontowany w samochodzie, jak zwykle trzeszczy. Znany problem we wszystkich Citroenach C pięć e, trzeciej generacji. Ten jest nowy, kupiony w sklepie stacjonarnym. Widać, że jest pokryty jakąś farbą taką czarnego koloru. Niestety bardzo poobijany. Nie wiem, czemu wszystkie tak przychodzą, czy to z Allegro, czy kupione stacjonarnie. Wszystkie są takie poobijane. Ze względu na te uszkodzenia lakieru, ale też na srebrny kolor auta, na którym będzie montowany ten zawias, spróbuję go polakierować. No i tu już mamy, drodzy, zawias do Citroena polakierowany. Kod koloru E Z R, to jest srebrny metalik. Na mm, zmatowiony zawias poszedł e, podkład akrylowy w sprayu, na to baza i klar. Prezentuje się całkiem nieźle. A gdybyście chcieli, drodzy, zobaczyć, co jest wewnątrz e, piszczącego zawiasu, dajcie znać w komentarzach. Na razie, do zobaczenia.